Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Doom 3. Tutaj rozejrzyj się, pozdro dla ceglarzy, murarzy i innych budowlańców. Tak, ostatnio skończyliśmy przy windzie, dzisiaj sobie tam zjedziemy. Aha, już rozwaliśmy. Dobra, Laboratoria Alpha. Jak już mogliście zauważyć, na naszym kanale jest tablica informacyjna, na której będziemy wpisywać informacje na temat danych serii. Ja właśnie zacząłem w zasadzie ze StarCrafta dwójki, ale pamiętam o Doomie. Także jest ok. O, winda wysiada.
Here at the UAC, we make the world a better
Okej. O fuck. Flashlight. O fuck. O, następny. Dlaczego wrogowie nie mogą być coraz łatwiejsi, tylko są coraz trudniejsi? Na dodatek jest ich coraz więcej. Automaty nie działają. Reloada nie zrobimy. Dobra, idziemy dalej. O, fuck. Fuck, fuck, fuck. 4 pociski. Wow, my nie mamy amunicji. Toalety. <gasps> Masz cegła. Nie wiem, czy chcę tutaj wchodzić, naprawdę. Fuck, nic nie widać. Fuck. Dobra. Mózg mu odpadł. Nie. Dobra, nie mamy amunicji w ogóle.
Wy nie jesteście cybergwiazdne pisuary. Nie ma mojego mistrza. No nie, nie, do nich nie będę gadał, nie. Nie ma takiej opcji. Nie wiem, czy ja tutaj miałem iść, czy to jest jakiś po prostu special room.
O Boże, na pomoc! Jest tam kto?
Dobra, idziemy. Nie chcę mi się wracać. O. Fuck! Ale nie mam amunicji. Jest magazynek. Reload. Powiedziałem reload. Dobra, będziemy mogli zaraz iść. Dobra, gotowy. Nie podoba mi się. O ładnie, <laughs> jeden nie drugiego. Super. Muszę trafiać. Ponieważ nie mam zbytnio. Udało się. Dobra, was mogę. No patrz, stał drugi. O fuck, jeszcze. Aaaa! Nie, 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 to nie będzie pierwsza śmierć w tej grze. Nie ma takiej opcji. Co się dzieje tu? Nie wiem. Nie chcę tam patrzeć. Rozumiem, że tu będzie coś ukrytego. Pancerz, super. Dobra. Mały quick save. Dobra, patrz, patrz, patrz. Ale jest ich więcej. O, tlen się kończy, fuck. Otworzył dziurę na maksa. To już mamy tlen. Dobra.
Od początku ery kosmicznej Union Aerospace zawsze wiodła prym nie tylko w opracowywaniu nowych technologii, ale także w maksymalnym wykorzystywaniu ich możliwości.
Nie mogę tu przejść. A, no nie. Dobra.
Produkując olbrzymie ilości paliwa wodorowego dzięki hydrokonowi, zespoły specjalistów zadały sobie ważne pytanie.
O! <laughs> Hak fizyczny.
Czy możemy opracować
Nie no. Fuck. O, pięknie.
dokonali kolejnych wspaniałych odkryć na polu fizyki.
No, zarąbiście.
Z elektronami i protonami molekuły
Dobra, udało się jakoś.
Marion, drużyna Bravo melduje, że
omagazynowania paliwa
Reload.
zlokalizowała twoją pozycję, ale nie może do ciebie dotrzeć.
międzyplanetarnych napędach na antymaterię.
Idź przez pociąg techniczny. Spróbuj dołączyć do nich w sektorze trzecim laboratoriów Alfa.
Obecnie paliwo, które zajmowałoby połowę ładowni statku międzyplanetarnego, zajmuje jedynie niewielki ułamek tej przestrzeni.
Też by się przydało zreloadować. Także idziemy dalej.
Przed sobą molekularny pionier.
Ale sobie poświecimy. Engineering. Apteczka. No nie. Fuck, fuck, muszę tak. Aj, nie zabiłem go. Oh, fuck. Fuck you. In your face, bitch, motherfucker. Dobra. Ważne jest, żeby mieć zawsze zreloadowaną broń. Naprawdę. Dobra, tutaj gdzieś wpadłem wcześniej. O, właśnie. Mam nadzieję, że zostawili coś dla mnie. Boję się schodzić coraz niżej. W 5. O, pięknie. O, poszedł sobie. Aha, tu cię mam. Dobra, światło. Światło jest bardzo ważne. Beczki. Amunicja! Uj, a tam coś. A, strzelę w beczki. Powiecie, marnotrawstwo amunicji, ale... Aj, marnotrawstwo. Myślałem, że coś będzie za beczkami. Dobra, idziemy dalej. Cofamy się. Był taki secret room. Okej. Zjedziemy teraz windą niżej. Aha, już jest. No przecież. Okej, okej, okej. Okej, nie chcę zombie. Zły mudry. Dobra, będziemy się poruszać dalej. Ale sobie tylko przyciszę grę. O. Okej. Tu widzę jakieś płytki, apteczka.
Alfa 2. To jest mój cień? Nie. Jakiegoś doktorka. Dobra, reloading. Wszystkich broni.
Nie strzelaj. Mogę ci pomóc.
Dobrze.
Wszystkie światła są wyłączone. Poprowadzę cię, jeśli zabierzesz mnie z tej bazy.
Nie wiem, po co to klikam, ale... Dobra, udajmy się za Edwardsem.
Impulsy elektromagnetyczne wyłączyły systemy zasilania w tym rejonie.
Pomogę ci.
Uważaj. Duży mógłby uszkodzić nasze światła.
Zaraz kogoś wyskoczą.
Jest jeden.
O, fuck. To te impulsy, jak my nie mam. Bąbelki.
Co to było? Trzymaj się blisko.
Idź zabijać.
Zabij to!
Fuck. Nie widzę go.
O mały włos.
Dobra, jeden strzał. Apteczka, ale mi niepotrzebna.
O Boże, nie pozwól, żeby to coś mnie dopadło.
Fuck. A ty żyjesz?
O, dzięki Bogu jest martwy.
Żyjesz, dobra.
Nie możemy się zatrzymywać. Musimy iść.
O!
Chodź, nie mogę czekać.
<gasps> Bardzo się cieszę, że spotkałem takie coś na mojej drodze.
Trzymaj się, zbliża się kolejny. Zabij to!
Dobra, wziąłem to na klatę. Idziesz, profesorze?
Szybko, nie możemy się zatrzymać.
Czy ktoś tu się zatrzymuje?
O Boże, nie pozwól, żeby to coś mnie dopadło. O, dzięki Bogu jest martwy.
Dobra, padł. Reloading. Apteczka, magazyn.
Jest wyjście.
Chyba go tutaj zabiją. O, fuck. O. A z tyłu. Aj, na czuja idę, bo naprawdę nic nie widzę.
To nie jest magazynek? Nie. Nic nie widzę, naprawdę. Dobra, tutaj jakiś magazynek. Także bardzo chętnie z niego skorzystamy. Niewłaściwy kod, tak? Dobra, to ten będzie pasował. Okej. Reloadzik. A, zreloadowane. Okej. Rozumiem, że mam tutaj iść. Dobra, wybieram tą drogę. Ojej, robi się coraz gorzej. Flashlight. Okej, jakieś pomieszczenie. Nie, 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 jak ja was nie lubię, mędy jedne. Nie ma was więcej. O. Właśnie. Skurczybyki. Nie warto ammo na nich. Tak, nie chcę to. O. <laughs> Nie wiem jak. Jak najszybciej stąd. Dobra. Błąd? Gdzie? Nie no, no następny, pięknie. Pak, skąd ty wyskoczyłeś? Tylko pochłaniają moją amunicję. Quick save. Dobra, myślę, że na dzisiaj to tyle. A, SMS. Także Do widzenia, no trzymajcie się ludzie. Pozdro ceglarzy, murarzy i innych budowlańców. Tutaj rozejrzyj się, a to była... A, to się wytnie. Także na razie tutaj rozejrzyj się, a to był odcinek serii Doom 3. Pozdro ceglarzy, murarzy i innych budowlańców. Zapraszam do oglądania i do następnego odcinka, także cegła. Na razie.